Hola, ¿qué tal?
Hello, hello.
Witamy Was, kochani, serdecznie. Tak jak widzicie, z Doha.
Koło dużego miśka żółtego.
Koło dużego żółtego miśka, którego chcieliśmy Wam pokazać, jak byliśmy pierwszy raz w Doha, lecąc do Bangkoku. Nie udało się, tym razem się udało. Wylądowaliśmy dosłownie przy nim.
W pobliżu.
Ale my nie o tym, kochani. Krótki vlog, informacyjny vlog o tym, co się wydarzyło w Bangkoku. Dokładnie 5 godzin po...
5 godzin z minutami po naszym wylocie z Bangkoku. Te wszystkie informacje, co dostaliście o tym trzęsieniu ziemi. No myśmy to w powietrze dostarliśmy.
Tak, nas zaskoczyły w powietrzu. Pierwszy raz, słuchajcie, stało się tak, że mieliśmy Wi-Fi przez cały lot na pokładzie linii lotniczych Katar. No i dowiedzieliśmy się tak na dobrą sprawę od Was, drodzy widzowie, którzy zatroskani usłyszeliście, co się wydarzyło i pisaliście do mnie od razu: Monia, czy Wam udało się wylecieć z Bangkoku? Udało nam się wylecieć z Bangkoku, 8 z minutami na tamten czas, a to miało miejsce jakieś ponad 5 godzin po naszym wylocie.
Udało się wszystko bezpiecznie, tak.
No niestety informacje nie są fajne, bo trzęsienie było na tyle silne, że zawalił się budynek, co prawda budowany, więc nie było tam mieszkańców, pracowników, tylko byli pracownicy budujący ten budynek. No trzęsienie było na tyle silne, że było odczuwalne w biurowcach, w hotelach, czyli w tych wszystkich wysokich budynkach. Ludzie zostali z nich ewakuowani. Tyle wiemy, nic więcej nie wiemy. Pewnie więcej informacji przyjdzie w najbliższych godzinach. My do Was po prostu z informacją, że jesteśmy bezpieczni.
Że jesteśmy bezpieczni, wylecieliśmy przed tym wszystkim, tak.
Wylecieliśmy parę dobrych godzin przed. Nic nie zapowiadało. Spokojny poranek w Bangkoku, zachmurzony lekko, prawda, jak żeśmy wylatywali, także duszny, upalny, ale to standard, także nic niepokojącego, nie zapowiadającego to, co się wydarzy, nie było.
No, duszny, upalny, wilgotny. Jak standardowo, no.
My, kochani, teraz 3 godzinki w Doha na lotnisku i potem lecimy już do Madrytu.
Do Madrytu już, do Hiszpanii.
Także kolejny 6-godzinny lot przed nami. No i z Wami pewnie się połączymy już jutro. A, no właśnie, tak przy okazji zapowiemy, tak jak obiecaliśmy, w niedzielę o godzinie 11 będzie już live z Cytrynowego Sadu.
Tak.
Także już dzisiaj serdecznie zapraszamy i jeszcze raz informujemy, u nas wszystko dobrze, w połowie drogi i do zobaczenia z Cytrynowego Sadu.
Do zobaczenia, bye bye.
Hasta luego!